Brednie o fotowoltaice, brednia numer 12. Bierzecie i otwieracie swoją skrzynkę. I co to my tu mamy? Zawiadomienie. W Twojej gminie będzie dofinansowanie. W Twojej gminie startuje program. W Twoim powiecie mamy dofinansowanie ze względu na rosnące ceny prądu. Może być to zawiadomienie, może być to informacja, może być to informacja o zebraniu w OSP Twojej gminy. Czyli tak naprawdę będą tam słowa uwierzytelniające tą zwykłą ulotkę. Słuchajcie, jest to chwyt marketingowy, w którym zobaczycie informacje o różnych kosmicznych kwotach dofinansowań, a ma to na celu tylko to, żebyście kogoś zaprosili do siebie do domu na tak zwany bezpłatny pomiar i weryfikację skorzystania z dotacji, a tak naprawdę będzie to zwykły handlowiec, który będzie Wam wciskał najdroższą możliwą ofertę. Co z tym zrobić? To, co ja zrobiłem przed chwilą. Bierzecie, wyrzucacie do kosza. Ale wiem, że większość tych bredni, o których teraz mówimy, o których mówimy na naszym kanale, oglądają ludzie młodsi, więc serdeczna prośba do Was, uczulcie swoich rodziców, swoich dziadków, że jest to jedna wielka ściema, że to nie są żadne zawiadomienia z waszej gminy, tylko to są zwykłe ulotki marketingowe, bo sprzedawcy, którzy potem chcą do was przyjść do domu, sprzedadzą wam fotowoltaikę w najdroższej możliwej na rynku cenie. To nie są żadne gminne zawiadomienia. To jest zwykła brednia, że ktoś do was przyjdzie, bo jest teraz jakiś magiczny program. Pamiętajcie, to wy musicie uczulić tych ludzi, którzy sobie z tym nie poradzą, którzy uważają, że jak przychodzi coś z jakąś ładną pieczątką i ma napis zawiadomienie, to na pewno jest ważne i na pewno wiarygodne. Mam nadzieję, że teraz już wiecie, że zawiadomienia, informacje, zebrania gminne w jakimś OSP czy w jakimś domu młodzieży organizowane przez firmy zewnętrzne, nie przez waszą gminę, to jest zwykła reklama i nie należy jej traktować jako pomocy społecznej, pomocy gminnej. A dofinansowania przedstawiane w tych programach z reguły pochodzą z jakiegoś programu, ale kwoty dofinansowań często są brane po prostu z czapy.